Dobra, mogę wejść.
Na, na, na policją, tam jest Jacek.
Artur, Co?
On ma
Miło cię widzieć. Co będzie, co się będzie dzisiaj działo?
A ciebie też. No coś tam zrobimy.
Przywieź mi to
To jest piękna at, at, atmosfera.
Artur Sobieraj, człowiek od wybuchów.
Oczywiście tutaj strzał z y, naszego czołgu T siedemdziesiąt będzie takim y, fajnym pokazanie, że taki czołg potrafił zniszczyć właśnie tego typu barykadę.
Okej.
Będzie dość, dość y, widowiskowo, myślę. Także zapraszam, y, żeby to obejrzeć. I niech y, żałują ci, którzy...
Nie słuchaj, nie słuchajcie, nie słuchajcie go, bo on zawsze coś gada, a potem wszystko wysadza.
Niech żałują, tak, tak, tak.
To prawda, Arturze?
Ja gadam, gadam, a później wysadzam.
Też tak słyszałem, też tak słyszałem właśnie, że tak właśnie jest i tego się obawiam.
On albo gada, albo wysadza. Jedno z dwóch, nie wiem co lepsze.
Bitwa odbywa się wyjątkowo w tym roku na Polanie Sportowej, z uwagi na to, że mamy tutaj nietoperze, które akurat teraz śpią i nie chcielibyśmy im w żaden sposób zakłócić tego snu.
Tak zaczyna się bitwa o Poznań.
Coraz trudniej nam to opanować, ale bardzo się cieszymy w sumie z tego powodu. Mamy tutaj prawie trzystu uczestników w mundurach Wehrmachtu S S, w Luftwaffe, Armii Czerwonej, Wojska Polskiego. Cała, cała plejada wojska, jakie walczyła o Poznań w czterdziestym piątym roku.
Zmiana miejsca, yy, daliście żyć, że tak powiem, nietoperzom, ale chyba na dobre, bo to jest całkiem dobre miejsce.
No, eksperymentujemy na żywo teraz, zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy nadzieję, że publiczności również przypadnie to do gustu. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy.
Z Krzysztofem specjalnie ustawiliśmy się w miejscu, w którym yy, stacjonują również, jak to było? Ornito, ornitoptery. No i teraz ja mogę tylko powiedzieć jedno. Energia, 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 jazda, jazda, jazda!
Oddaję głos prowadzącemu.
Zimowych rekonstrukcji prawie nie ma, wszystkie są zgrupowane gdzieś w tych miesiącach ciepłych między czerwcem a wrześniem. Skumulowane są tak potwornie, że nie sposób ich obejrzeć, a zima ma ogromny walor. Spójrzcie Państwo, jak wygląda żołnierz położony w śniegu, jak wygląda atakująca tyraliera. To jest niezwykle barwne, no a poza tym tą historię trzeba regularnie opowiadać. Nie da się jej opowiedzieć raz w ciągu wrześniowych czy tam czerwcowych miesięcy.
No oczywiście, poza tym pogoda zimowa to przecież gro scen bitewnych z czterdziestego piątego roku.
Właśnie to jest ta, ta bliskość tej historii do, do, tych, do tych realiów, a każdemu pokoleniu trzeba tą historię opowiadać od nowa. To nieważne, że na przykład czołgu T siedemdziesiąt nie było tutaj w szturmie na Cytadelę, Cytadelę Poznańską, ale jest to czołg z epoki. To ważne, że pojawiają się realia, mundury i młody człowiek sobie koduje. Tak wyglądała wojna. Może wyglądała znacznie dramatycznie, znacznie bardziej brudno, okrutnie, ale niemniej jednak coś tam w tej świadomości zostaje.
Kręci pan redaktor, było nie minęło, czy prywatnie?
Nie, pracujemy dzisiaj, ponieważ uważam, że takie rzeczy trzeba przenosić szerzej. Nasza widownia chętnie słucha wystrzału, wącha proch.
I to wszystko, bardzo dziękuję.
Ja mamy jeszcze chleb? Prasa chce, znaczy się media.
Bo strasznie jestem głodny.
Czwarta władza.
Dziękuję.
Swojski, wiejski!
So, soczek!
Prowadzę!
Ale soczek!
No wiem, właśnie dlatego mówię, że prowadzę.
Ruski soczek!
Na ręczny mu, na Niemcy!
Przy takiej pogodzie jak dzisiaj to jest ciepło. Pewnie tam żołnierze Armii Czerwonej mieli też różne inne rzeczy, niekoniecznie odzież, żeby się rozgrzać, więc nie, nie mieli większego problemu z mrozami.
Mówisz o gazetach pod koszuli i o spirytusie do gardła.
No, spirytus czy, czy samogon, no to, to zwał jak zwał, żo- żołnierz Armii Czerwonej potrafił o siebie zadbać.
Że miałem, nie wiem, czy przyjemność, jakby powiedzieć, rozmawiać z tymi dziadkami, co... Spokojnie. Co przełamowali wał pomorski w Zbicach. I mówi, że
Byliśmy tam w zeszłym tygodniu.
tam jak przechodzili, te dwa bunkry, co byliście tam, nie?
Ciekawe rozmowy o historii.
Takie dwa bunkry są, nie wiem jak to w jakim stanie w tej chwili, to szli po trupach kumpli.
Tak, są, tak, tak, są, no, no, no.
Tam nie było zmiłuj się.
Coś się dzieje.
Puścili punkt, te punkt.
Inscenizacja bitwy o Poznań na poznańskiej Cytadeli, dwudziestego trzeciego lutego. Jestem po stronie sowieckiej. Na razie wszyscy obserwują, ale to już się zaczęło. Są pierwsze wybuchy, wymiana ognia. Najprawdopodobniej już pierwsi polegli. Tutaj koledzy odtwarzający Armię Czerwoną jeszcze nie wzięli udziału w bitwie, a już są ranni. Atak sowiecki przeprowadzony pełną tyralierą.
Cytadeli w dniu dwudziestego trzeciego lutego. Dlaczego w dniu dwudziestego trzeciego lutego? Bo to był dzień Armii Czerwonej. Stalin i kierownictwo partii zażyczyło sobie, żeby Rosjanie, żeby w tym dniu uświetnić triumf Armii Czerwonej.